Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj gramy w grę pod tytułem Dome Keeper. Zobaczmy sobie, na czym polega ta, w sumie to świeżo dopiero co niedawno wydana giereczka, rozpoczynając nową grę i widząc już w tym momencie, co się będzie działo. A będzie się działo otóż to, że nam tutaj taki oto domeczek, czy też powiedzmy to szklana kopuła, będzie sobie istnieć nad naszym takim miastem. A naszym zadaniem będzie chronienie jej i z tego co widzę, to również rozwijanie się e, tak, żeby no, cały czas móc sobie jakoś poradzić e, ze światem. Zobaczmy więc, co my tu możemy wybrać w tej całej konfiguracji. Kopułę z laserem, możemy kopułę z mieczem wybrać, ale ona jest nieodblokowana, więc na razie zaczynamy w ten sposób. Jak też zauważycie szybko, dużo rzeczy dopiero trzeba będzie odblokować. Możemy mieć różną skórkę naszej postaci, możemy mieć jakiegoś zwierzaka być może. Wybierzemy sobie, możemy nie mieć, rozumiem, chyba że zwierzakiem jest X, albo możemy mieć takiego nieto nietoperka. Gadżetem będzie, jak widzicie, tarcza, a trybem polowanie na relikt, czyli jak widzicie tutaj kolejne tryby i elementy rozgrywki będą się odblokowywać wraz z naszymi postępami. Rozpoczniemy sobie grę, rozpoczniemy też na poziomie trudności zwykłym, nie jest zbyt łatwo, ale i tak będzie to spokojniejszy poziom niż inne pozostałe. Zaczniemy próbę, to będzie nasza pierwsza rozgrywka w tej grze, sugerowany jest do tej gry pad, natomiast my oczywiście zagramy sobie z ko-, nie z kontrolerem, tylko z myszką i klawiaturą. Leci oto Vegeta <laughs> totalnie na planetę Ziemia, cholera wie, ale totalnie wygląda to jak sekwencja z Dragon Balla i tutaj ktoś <laughs> się po prostu wywalił, stwierdził, że przyjmie na klatę tenże właśnie całą sytuację. I już nasza kopuła istnieje i jest sobie stworzona. To jesteśmy my, jak się okazuje. Możemy tutaj sobie kierować naszym stworkiem. Mamy tutaj nietoperka, mamy tutaj jakiś komputerek, nawet mogłem coś kliknąć. A, i w ten sposób kierujemy naszą kopułą. Okej. Spodziewałem się jakiegoś, kurczę, może e, tego e, tutoriala, ale <laughs> widzę, że nie. Strzał, okej. E, strzałka do góry to strzał, tak na to wychodzi, ale możemy też się poruszać na e, W A S D, to znaczy no W akurat nic nie zrobi. Dobra, wyjdziemy stamtąd, wyjdziemy sobie z tego miejsca. Zobaczymy, czy tutaj coś ciekawego jest? Nie za bardzo, tutaj też nic, czyli tak, to jest nasz komputer, który możemy kierować, ok. Możemy go też ulepszyć z tego co widzimy. My sobie zejdziemy tutaj na dół i zobaczymy, co się dzieje. Możemy sobie kopać w ten sposób, ok. Interesujące, więc pokopiemy sobie. Bo to już się nie da, akurat to już jest wszystko bardziej, że tak powiem, wytrzymałe. Zobaczcie, że niektóre te elementy są takie bardziej, że tak powiem, stabilne. Tak, tutaj te krańce ściany nie mają żadnych takich elementów drobnych. Te są bardziej takie możliwe jakby do rozłupania, więc sobie tutaj połupiemy troszkę w poszukiwaniu ciekawych zjawisk, na które można tylko w takich miejscach się natknąć. Nie wiem, szukamy chyba, o właśnie na przykład tego, szukamy pieniążków, żeby tylko potem móc, żeby je podnieść, musimy oczywiście przytrzymać spację, jak się okazuje. I co, i możemy z nimi wszystkimi lecieć, to jest ciężka robota, bo jest ich dużo. Jak naciśniemy Q, to opuścimy jeden, ale damy radę z nimi dojść tutaj chyba.
Okej, tutaj idą chyba na przemiał z tego co widzę. Jestem ciekawy, co to oznacza. Czy jakąś energię dostaliśmy? Zobaczmy, zobaczmy na, w takim wypadku ulepszenia. Moglibyśmy tutaj coś kupić. Jak widzicie, my już w ekwipunku mamy cztery kwadraciki żółte, złote, czyli prawdopodobnie jakieś, jakieś złoto, tudzież inna, inna rzecz. I możemy sobie pokupować rzeczy, na przykład miernik bliskości wroga, pokazuje czas pozostały. To jest super, od razu to chcemy, nawet bez zastanowienia. Poza tym mamy miernik wytrzymałości, który też nam się przyda. Mamy też ekwipunek, który nam pozwoli wyświetlać liczbę posiadanych zasobów. Czyli tak naprawdę my zaczynamy grę i nie wiemy w sumie nic. Nie wiemy tak naprawdę nic o tym, co się dzieje. Chcemy wiedzieć na pewno, ile mamy jeszcze życia. To się tutaj pojawia. Tutaj się będą pojawiać wrogowie. Super. Pokupowaliśmy te rzeczy, został nam tylko jeden goldzik, więc, e, więc że tak powiem, spadamy stąd. I idziemy szybko jeszcze e, poszukać jakichś rzeczy tutaj, bo e, na razie przeciwników przecież jeszcze nie ma. Więc ile tylko możemy, to postaramy się tutaj o dokładnie połazić. Ten miernik tam cały czas się zmniejsza, więc musimy być przygotowani na to, że zaraz, zaraz się tutaj niestety skończy i będziemy mieli wrogów na głowie, więc zbierzmy znowu te cztery i szybko, to tylko możliwe, dotrzyjmy z powrotem do naszej kopułki. Oj tak, jesteśmy tuż na styk. Dobra, do komputera szybko, sprawdzamy ulepszenia i patrzymy, co możemy zrobić. Mamy w tym momencie pięć golda. Dobra, jak mamy pięć golda, tego tutaj jest więcej jednak niż myślałem. To jest do naszego laseru, jako że będzie niedługo atak, ale wszystkie rzeczy laserowe kosztują dużo pieniędzy, poza celownikiem laserowym. Myślę, że celownik laserowy możemy sobie kupić i zobaczymy, jak nam to teraz wyjdzie. Mamy jeszcze jeden goldzik. Ten goldzik w tym momencie chyba na nic nam niestety, no do niczego nam się nie przyda. Widzę, że wszystko tutaj co najmniej koszt ma dwa, więc w związku z tym podarujmy sobie tutaj robienie czegokolwiek. No i przygotujmy się już do obrony, bo tak spodziewałbym się, no właśnie, że to ten moment. O kurczę, tutaj coś nadchodzi. Ale musimy chyba... Zaraz, czy to... Czy to jesteśmy w stanie... Okej, uff, chwilę myślałem, że nas rozwali, ale to chyba na tyle w tym momencie. Wyjdźmy więc z tego miejsca. Kolejna fala dopiero musi nadejść. My się jakoś tutaj wybroniliśmy. Nawet zaczęły tutaj rosnąć już jakieś roślinki. Czy to dobrze, czy to źle? W sumie to ciężko powiedzieć. My musimy przeszukiwać dalej te tereny, żeby znaleźć więcej pieniążków, których potem będziemy mogli jakoś wykorzystać. Czy jestem w stanie bić na raz dwie rzeczy? Nie, to tak trochę bym powiedział średnio. Trzeba też będzie jak najszybciej postarać się o jakieś ulepszenie, jeżeli chodzi o oczywiście nasze zdolności wydobywcze. Zresztą zobaczcie, już połowa tej całej tak naprawdę czasu do kolejnej fali minęła, a my jesteśmy wciąż na etapie... O, ale przynajmniej jakiś metal znajdziemy, to jest coś nowego. Zgarniemy te sobie rzeczy, mamy, że ca- całe trzy. Wolałbym zgarnąć właśnie wszystkie naraz. Mimo że trochę wolniej będę się poruszał w tym momencie, to wolę je wszystkie tutaj przynieść. Nietoperek się obudził, okej. Nietoperek tam będzie działał. Ja spadam z powrotem tutaj. Może jeszcze coś mi się uda na tym tutaj bliższym że tak powiem, powierzchni, poziomie odnaleźć, ale biorąc pod uwagę, jak szybko zaraz pojawią się stwory, to może zobaczmy, czy za te rzeczy, które uzbieraliśmy do tej pory, możemy kupić coś przydatnego, bo wydawało mi się, że mm, kurczę, nie ma nic za jedną sztukę złota, więc ta sztuka złota jest nam mega potrzebna, żeby cokolwiek kupić. Co w ogóle możemy kupić? Siłę możemy zwiększyć tarczy. To jest siła tarczy, nie siła naszego ataku. Bo tutaj, jak zobaczycie, mamy wszystko dotyczące tarczy. Tu jest wszystko dotyczące laseru, naszego inżyniera, co jest też mega ważne i prawdopodobnie moc wiertła plus siłę udźwigu będziemy chcieli szybko zwiększyć, więc być może te dwa pierwsze zakupy nie były najrozsądniejsze z naszej strony, ale już trudno, zrobiliśmy co zrobiliśmy. Wróćmy więc szybko do naszej kopuły. Przygotowani jesteśmy na atak. Wydaje mi się, że możemy sobie spokojnie poczekać, przygotować się już, bo tu nadchodzą właśnie przeciwnicy. Oni na razie wszyscy są na lądzie. Obawiam się, że tym razem będziemy mieli więcej problemów. Próbuję bardziej w głowę atakować. Proszę bardzo. Udało się. Na razie tyle znowuż. Na razie tyle. Wychodzimy stąd i idziemy szybko na polowanko, jeżeli chodzi o zasoby. Dobra, rozbijemy to tutaj, co jest. Tak naprawdę nie potrzebujemy rozbijać tych rzeczy takich stojących, jak ta pojedyncza kratka u nas po prawej stronie u góry. No ale inne rzeczy to są już bardziej wytrzymałe, zobaczcie, dłużej się przez nie przekopujemy. Przez te takie zawierające jakby więcej, może nawet inaczej, mniej elementów, przekopujemy się szybciutko. Ale tam, gdzie jest ich więcej, no to jest problem. Dobra, spróbujmy tutaj jeszcze jest jeden taki trochę teren, który możemy się przebić w miarę szybko. No nie zmienia to faktu jednak, że tutaj troszkę spędzimy czasu, zanim znajdziemy coś wystarczająco dobrego, żeby przetrwać. Okej, jest tu coś ciekawego. Tego do tej pory nie mieliśmy. To chyba jest jakiś budynek w ogóle, który odblokowywujemy w tym momencie. Takie mam wrażenie. Jakaś mapa? Zobaczmy. Skarbiec, mapa, nie wiem co to jest. Wezmę to ze sobą. Może to jest po prostu dużo pieniędzy. Jakoś się tutaj przeciągniemy. To jest ciężkie cholerstwo. A zaraz będziemy atakowani, więc szybciusieńko do kopuły. Tam musimy się schronić. Zobaczmy, mamy gadżet, super. Jaki gadżet możemy wziąć? Jest pauza, więc nieszczęście nie stracimy czasu w tym momencie. Możemy przerabiać gadżet na dwa sztuki kobaltu. Kobalt nam jest niepotrzebny chyba. Znaczy nie, może jest potrzebny, ale wiecie jak to jest. Laser ogłuszający automatycznie namierza i ogłusza małe potwory. Skraplacz montuje pod kopułą maszynę, która powoli wytwarza wodę. Nie mam bladego pojęcia, czy to jest ważne, <laughs> jako że to jest pierwsza rozgrywka. Jako że to jest pierwsza rozgrywka, to ten laser ogłuszający brzmi dla mnie totalnego nuba na najbardziej sensowny. Więc sobie taki laser też właśnie weźmiemy. Mamy więc teraz dwa, dwa takie oto laserki. Już widzę, że okej. Dobra, jesteśmy w stanie sparaliżować tego przeciwnika. Musimy się szybciusieńko przesunąć na lewą stronę. Okej, jak fajnie, że ten ogłuszający laser mamy. No faktycznie nam trochę tutaj ułatwia życie. Dobra, udało się. Wychodzimy więc znowuż i idziemy dalej szukać rzeczy. Gadżet się mega przydał. Nie ma co ukrywać, że bez niego mogłoby bardzo krucho. No ale teraz musimy szukać dalej zasobów. Jednak nie ma co ukrywać, że nie ma chwili nawet do stracenia. To już chyba głęboko wchodzimy. Jest złotko, jest złotko, jest mega przydatne. Jest tego złotka dużo.
Jest nawet tego dorzutka bardzo dużo. cztery max możemy wziąć. Nie będziemy targać więcej, bo nie wyciągniemy się z tym. Nawet się zastanawiam. Możemy tutaj wrzucić jedno złotko. Myślę, że to by był dobry pomysł. A w sumie nie muszę cały czas trzymać spacji, ja to robiłem przez cały czas. Już dobra, już nie zrzuciłem żadnego z, tych, z, z tego złota. Więc dobra, dajemy to szybko tutaj. Od razu lecimy coś ulepszyć. Mamy pauzę, kiedy ulepszamy rzeczy, więc to nie jest jakiś wielki problem. Zastanówmy się, czy chcemy moc wiertła, czy chcemy... Wydaje mi się, że w tym momencie ta siła dźwigu nam się przyda, ale szybkość też jest, kurczę, czymś, co byśmy chcieli zainwestować. No oczywiście siła, znowu tarcza, kopuła. Biorąc pod uwagę, że pojawia się więcej przeciwników, to ten laser może nam też się przydać, jeżeli zada trochę więcej obrażeń. Mm, ciągłość ognia, laser ogłuszający chłodzi się szybciej, działa dłużej. Fajnie, fajnie. Szybkość, laser ogłuszający porusza się szybciej. Autonomia, prosta S I będzie kontrolować laser ogłuszający, nawet kiedy nie macie przy stanowisku kontrolnym. Fajne, mm, fajne, ale raczej uderzymy w większe obrażenia. W tym momencie przynajmniej. Mamy jeden na jeden jeszcze zasób. Mamy też trochę czasu jeszcze, więc wychodzimy stąd szybko. Wątpię, żebym zdołał przenieść wszystkie cztery z tą prędkością, więc złapię tylko trochę, tym bardziej, że tu już jest głęboko. Złapię te dwa. Okej, cztery. Nie wiem, czemu myślałem, że są cztery, jak są tylko dwa. No ale to nam będzie musiało wystarczyć. Zdążę je jeszcze donieść, więc chyba, chyba nawet coś kupimy jeszcze. Rzucamy je szybko. I mamy trzy monetki i mamy jeszcze jeden, ten cały to jest chyba kobalt, tak było powiedziane, mam wrażenie. Więc możemy w teorii na przykład licznik cykli kupić. Ale on nam pokaże liczbę fal, które przeżyliśmy. To nie jest nam aż tak bardzo potrzebne. Eee, trzy monetki. Trzy monetki w teorii pozwalają, pozwolą nam doładować tarczę. Wykorzystamy wodę, by ręcznie doładować tarczę, która będzie absorbować więcej uszkodzeń. Tylko czy my mamy wodę? Tam było coś o wodzie, ale tego nie korzystaliśmy wcześniej. Więc nie, chyba, chyba nie. Chyba, chyba cholera nie. Chyba nic za trzy nie kupimy. Jest taki small ten, moglibyśmy licznik kupić, ale, ale znaczy ekwipunek, żeby nam wyświetlała, to nie jest nam potrzebne. Dobra, potrzymamy to, myślę, i zobaczymy. Ja już, już się trochę przygotowuję teraz na falę tak naprawdę, bo, bo czuję, że to zaraz właśnie będzie nadchodzić. Patrzę, gdzie ten licznik, ten nie tyle licznik, co laser automatycznie się kieruje. Dobra, i robimy swoje. Szybko pokonane. Teraz musimy się przemieścić w prawo. Tutaj mój czas, o tam jest kolejny już stworek. I on strzela jeszcze w nas, żeby było sm- smutniej. Dobra. Zadał nam trochę obrażeń. Musimy się szybko jakoś na nim skupić. Dobra, jest złapany. Koniec. Fantastycznie. Trochę oberwaliśmy. Niedużo, nie widać tych obrażeń, które otrzymaliśmy w żaden sposób, więc ciśniemy w dół po złoto. Wiemy, że tam jest, więc też się nie hamujemy w żaden sposób. Pyk. Bierzemy to. Trzy. Super. Akurat trzy, trzy fajnie, trzy chcemy wziąć ze sobą. I nie będziemy dalej jechać w dół. Poszukamy czegoś po lewej stronie, tak żeby być może odkryć coś bliżej samej naszej kopuły, żeby było szybciej. I też od razu lecę w dół. Nie, nie, nie czekam, nie, nie kupuję niczego w tym momencie, a szukam więcej e, jakichś elementów, które są nam przydatne. Myślę, że w tym miejscu, bo tu się szybko przekopiemy. No zobaczcie, tyle tutaj złota czekało, a my się kopaliśmy tam, my się tam kopaliśmy, dobra. A to jest zdecydowanie za dużo, jedno wypuszczamy. Cztery, Cztery, no dobra. Weźmiemy je tak. Jak już, kurde, to jest powoli, dobra, pójdziemy z trzema. Chrzanić, to jest za dużo, za dużo czasu straty na przenoszenie wszystkich naraz. Jednak trzeba, trzeba tutaj uważać na to i nie przesadzić też z takimi złymi rachunkami. Dobra, czyli teraz tak, możemy zwiększyć siłę udźwigu, możemy, zwiększamy moc wiertła i zwiększamy, zwiększamy szybkość. W późniejszej kolejności zwiększymy też siłę udźwigu, tak żebyśmy mogli działać dużo szybciej. Wychodzimy stąd jeszcze szybko, jesteśmy troszeczkę szybsi. Zgarniemy sobie jeszcze tego jednego, to, to jedno złotko. Skorzystamy, żeby potem nie tracić czasu. Chyba nie jesteśmy w stanie nic kupić. Mm, za dwa jesteśmy w stanie kupić ten licznik, no, czy ekwipunek. A, nie wiem, czy to ma sens tak naprawdę. Pamiętajcie, że my też możemy niedługo wykupić te inne rzeczy, na przykład ciągłość ognia. Albo, albo jakiekolwiek tutaj inne rzeczy, które kosztują trzy, na przykład tą doładowaną tarczę. Doładowanie właściwie tarczy, chociaż ja chyba bym wolał kupić w tym momencie siłę tej tarczy. No nic, przejdziemy do walki, chyba mogę po prostu kliknąć. Nie, myślałem, że od razu automatycznie przejdziemy do tej walki. Dobra, gdzie tym razem nas zaatakują koledzy? No to nie są nasi koledzy, ja wiem. O, dwóch od razu latających. Dobra, spróbujemy się jakoś tutaj przed nimi obronić. Na szczęście zaatakowali z jednej strony. No, ten próbował walnąć. Okej. Próbował walnąć, ale mu za dużo nie pykło, więc możemy szybko udawać się dalej do terenu tutaj. Pamiętajcie, mamy zwiększoną siłę właśnie naszego fantastycznego wiertła w tym momencie, więc przekopywanie się tutaj jest teraz dużo łatwiejszym zadaniem. Nie ma co ukrywać. Tutaj jeszcze szybko pokopię, skoro już tutaj tak, przez to się i tak trzeba będzie przekopać dwoma hitami, no ale dwa hity to zdecydowanie mniej, mniej niż jeszcze niedawno musieliśmy robić, więc szybko tutaj przekopujemy. Naprawdę nie chcę tylko po prostu z dwoma iść. Dwa to trochę mało. Chciałbym przynajmniej o. Bierzemy, bierzemy te trzy i spadamy. Mamy coś fioletowego, więc to będzie być może jakaś możliwość odblokowania czegoś mocniejszego. Zaraz zobaczymy. Wrzucamy. Tutaj akurat skorzystam z komputera już w tym momencie i zobaczę, co możemy zrobić. Możemy naprawę kobaltem, naprawić uszkodzenia kopuły. Nie chcemy tego robić w tym momencie, bo ta kopuła nie jest tak jakoś specjalnie ranna, jak zwrócicie uwagę. Czy nam to aż tyle wydłuży? Naprawa piętnaście procent maksymalnych punktów wytrzymałości. Nie, zastanawiam się, czy to nam zwiększy o tyle aż ten wskaźnik, ale to i tak wolałbym naprawić to przy okazji czegoś. Siła dźwigu. Zwiększamy bez zastanowienia. No dobra, spróbujmy, przetestujmy. Trochę się chyba zwiększyło. Mam takie wrażenie. Nie, nie zwiększyło się nic, moi drodzy, więc to nie miało kompletnie sensu, tylko straciliśmy czas. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy, jeszcze mamy trochę czasu, żeby coś porobić, więc spróbujemy się tu poprzebijać przez te boczki.
Na szczęście teraz... A, akurat tu są jeszcze ciaśniej zabudowane. Te skały są grube, lite, nie da się tak łatwo przez nie przebić. Ale musimy zrobić co w naszej mocy. Wiecie, ciężko się przez nie przebić, ale są stosunkowo blisko powierzchni. Dobra, trzeba spadać, zaraz się atak zaczyna, a ja nie jestem na pozycji odpowiedniej. No, ale na szczęście już jestem. Dobra, walka. I walka się od razu zacznie chyba. Jak tylko, jak tylko dokładnie. Dobra, od razu atakujemy. Od razu na szczęście oni nam nic nie zrobili. Teraz szybko na drugą stronę. No jeden atak przyjmiemy. I to tyle. Dobra, lecimy znowu kombinować, jeżeli chodzi o to, gdzie znajdziemy jakieś surowce. Wątpię, żebyśmy je tutaj znaleźli. Chociaż cholera wie, może akurat... Nie, dobra. Czyli tu już wiemy, że nie. To sobie rozwalmy, żeby szybciej przechodzić. Tutaj możemy, tak jak mówiłem, po jednym po prostu... O! Świetnie, są surowce. Zgarniamy go ze sobą, przecież możemy się dalej kopać, nawet go mając na sobie. Spróbujmy do góry się kopać w takim wypadku. Tutaj będzie ciężko się przebić przez te skały. Ale taka dodatkowa dróżka, powiedzmy, nam się robi. No, trochę to czasu zajęło. Okej, szukajmy gdzie indziej w takim wypadku. Tutaj znowu przypominam, cienkie są te yy, ścianki. Możemy się w miarę szybko przez nie przebić. No tutaj też nie, nie ma za bardzo. Tam jest złoto, które zostawiliśmy. Zapomniałem kompletnie o nim. Dobrze, więc w takim wypadku, że tu się poruszyliśmy. Dobra. Oh shit, tutaj też jest w ogóle dużo rzeczy. I to bardzo dużo. No ja nie wiem, cztery... Zwiększyliśmy siłę udźwigu, zapomniałem kompletnie o tym. Nawet jestem w stanie w miarę szybko nieść sześć w tym momencie e, tych elementów. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Na szczęście nie, nie, nie za szybko przybywają te potwory, ale... Dobra, upuszczam jeden. Upuszczam jeden, żeby szybko tutaj przelecieć. Jeszcze może zdążę coś ulepszyć. Mamy pięć na jeden. Ok, mamy bardzo mało złota. Mamy bardzo mało złota, więc mało ulepszymy rzeczy tak naprawdę. Właściwie to nic nie ulepszymy, trudno. Po prostu przejdźmy do walki. W takim wypadku. Będziemy musieli próbować. No, dopóki nas nie atakują jakoś tak bardzo hardkorowo, to jeszcze jest ok. Laser nam się zmęczył. Tutaj musimy rozwalić to, musimy rozwalić to. A z jakieś jeszcze ludki atakują. Tego się akurat nie spodziewałem. Tymi małymi stworzonkami. To, nie wiem, czy to były jakieś ludy plemienne, koczownicze, które tutaj zamieszkują tę planetę. Ciężko powiedzieć. Rozwalmy to, bo mnie wkurza. Szczerze mówiąc, na jeden klocek tam u góry mnie troszkę irytuje. E, dlaczego? No bo tak, gdzie, gdzie, gdzie były te surowce? Czy one przepadły w momencie, jak ich nie wzięliśmy? Cholera, nie pamiętam, gdzie je zostawiłem. A, dobra, tutaj mamy fiolet, więc zgarniemy to sobie od razu ze sobą. I co, i patrzymy tutaj. Tutaj zielone chyba są w ogóle silniejsze te struktury kamienne, mam takie przynajmniej wrażenie. Słyszę też jakiś taki dźwięk, jak gdybym się do czegoś zbliżał. Może faktycznie do czegoś się zbliżam. Na razie to jednak i tak... O, jest złoto, okej. Złoto jest całkiem sporo. Weźmiemy całość i jeszcze więcej, okej. O nie, nie, dobra, przesadziliśmy z tym złotem. Zdecydowanie, ale mamy go na tyle dużo, Że możemy teraz fajnie polecieć sobie na powierzchnię. Pięcioma złotymi. Pięć złotych mam, dokładnie. Pięć złotych. Całą piąteczkę. Jako jedną monetkę. I mogę z tego zrobić coś fajnego. Zaraz się dowiem, co dokładnie. Lecę do góry już. I hopsa, wrzucamy wszystko do naszej mielarki. Ja to nazywam mielarka, nie wiem jak to się nazywa naprawdę. Nasza mielarka nam dała całkiem sporo złota i dała nam też jeden fioletowy. No jeden fioletowy wiadomo, możemy się wyleczyć, ale tego nie potrzebujemy teraz w tym momencie. Mamy też sześć na pięć. Mamy dużo, mamy dużo możliwości działania. Ale nie, nie tak, że tak powiem, mega dużo. Ja mogę wciąż zwiększać... Nie zrobiliśmy tego? A nie, zrobiliśmy tylko celownik laserowy. Moc lasera nie zwiększyliśmy. Laser przesuwa się szybciej, cholera, nie. Dobra, na początku zacznę od mocy lasera, ale następna rzecz, przesuwanie się szybciej, to jest uuu, coś, co, co jest piękne. Możemy też to kupić. Nie wiem, czy to spowoduje, że ja mogę sobie iść tak naprawdę i to nie ma znaczenia wielkiego? Jestem ciekawy, zobaczę. Ok, zaczęła się walka i czy ja jestem potrzebny tam? Tak, jestem potrzebny. Myślałem, że to, że to zadziała właśnie tak, że nie będę musiał kontrolować, ale jednak muszę kontrolować. Dobra, to trzeba się szybko przemieścić. Cholera. Cholera, cholera, tamten jest od razu przy nas. A on bije nas od razu. Dobra, trzeba go rozwalać. Chrzanić tamtą jedną latającą figurę. Tym bardziej, że nie zrobiła jakiegoś wielkiego kuku nam. Dobra. I udało się przetrwać kolejną fazę, kolejny cykl. Nawet nie wiem który. Nie będziemy tego ulepszenia kupować na razie. Może później jakbyśmy mieli za dużo pieniędzy, to nam się przyda. Tam jest jeden gold, który tak po prostu sobie randomowo leży. To ja go zbieram. Musiałem go zostawić gdzieś przy jakiejś innej eskapadzie. No ale na szczęście poczekał na nas tutaj ładnie. Tutaj się próbuje też przebić. To jest dużo ciemności w tych skałach, więc kto wie, może za chwilę gdzieś dotrzemy. Tutaj się w ogóle zrobiła ciężka skała. O kurde, te dopiero wymagają dużo roboty. Czyli innymi słowy, nie będzie łatwo. Trzeba będzie cały czas gdzieś na bieżąco zwiększać poziom swojego... O, proszę bardzo, swojego... E, tegoż, jak to się nazywa? Boże święty, drill, wiertła. Dokładnie. Tutaj się też kopaliśmy wcześniej. Więc zobaczymy. Tak, fajnie, jest kolejny jakiś... Ojej, dużo tego jest. Nie wiem, czy tym, z tym wszystkim się jakoś tutaj mi uda wylecieć. Raczej tak, mamy mało złota niestety. Więc to ulepszenie w tej turze będzie takie... No nie będzie za dużo ulepszenia tak naprawdę. No ale spróbujemy. Wrzucamy, mamy dużo kobaltu. I zobaczmy, czy coś z samego kobaltu możemy zrobić. No niestety nie, mamy jedno złoto. Mamy jedno złoto i to, to właśnie złoto jest dla nas największym problemem. Dobra, zamykamy sobie to miejsce. Wyjdziemy sobie jeszcze na sekundkę. Gdzieś tutaj polatamy w pobliżu. Popatrzymy sobie, czy coś tutaj ciekawego nie ma gdzieś. Ale jako że widzę, że nic takiego nie ma miejsca, to wracam od razu do naszego działka. Proszę bardzo, bo są... A, nie ten guzik. A ten, ten tym bardziej nie. Jest już walka, więc lecimy. Dobra.
Okej, lecą jakieś zwykłe małe ludki. A nawet nie jesteśmy tam potrzebni. To działo ogłuszające sobie fantastycznie z nimi radzi. Dobra, tego pokonujemy tutaj bez większego problemu. Tego też. Tamtego właśnie przytrzymamy, ale ja muszę lecieć już na tę stronę. Prosto w głowę go jakoś laserem tutaj pocisnę. Dużo, dużo to pomaga też, szczerze mówiąc, ten celownik laserowy. Cieszę się, że go zrobiliśmy w miarę szybko, bo bez niego mogłoby być w niektórych momentach krucho nawet. Dobra, tutaj się przebijemy szybciej, żeby móc tak polecieć. Kurczę, tu bym chciał się... Chyba zrobię tą dróżkę, żeby móc się szybciej poruszać, niż tam po prostu na bok tak lecieć. Wiem, że tutaj mnie cholernie dużo czasu. No ale wiecie, dla takiej sytuacji no mus to jest po prostu mieć łatwiejsze przejście tutaj do tego złota. Też robię od razu, poszukuję też od razu kolejnych surowców. Nie tylko idę po złoto, tu jest kolejna... O, tu są... trzeba było się kurczę nakopać do tego. Okej. Próbujemy. Tutaj też próbujemy troszkę poszukać rzeczy. Dobra, idziemy, spadamy z tymi czterema sztabkami. Podniesiemy je szybko do naszego, e, naszego tego domostwa. Bardzo mnie to bawi, że po polsku to tak można... Zresztą to nie jest tłumaczenie, żeby nie było, ale chronimy naszego domostwa, która się nazywa Dome e, Defender chyba, nie <laughs> pamiętam. Dobra, ulepszenia. Mamy więc pięć golda, co może nam pomóc w kilku rzeczach, e, ale na pewno nie pomoże w tych teorii. To hartowanie. Kupiłem je, okej. Ja nie, nie do końca jakby chciałem to zrobić, ale jest okej. Okay. Będziemy mieli hartowanie w takim wypadku. Mamy pięć golda i możemy zainwestować teraz w różne tutaj ciekawe rzeczy. Ciągłość ognia, ale szybkość mnie tutaj jarała wcześniej i właśnie tą szybkość sobie zgarnę. Dobra, tyle na razie wystarczy. Spadamy jeszcze na chwilę do kopalni, zobaczyć, co tu się ciekawego dzieje. Może gdzieś tu po boku. Ja wiem, że tu się ciężko przebić, ale właśnie, o! Tu się zrobiło delikatniej i to mi się już podoba. Dobra, będziemy na pewno tutaj kuć w prawo w takim razie. Dobra, biorę te dwie sztabki i spierniczam do bazy, bo zaraz będzie atak. On się już chyba tam szykuje. O, zaczęło padać nawet na zewnątrz. Dobra, nie to, nie to, nie to, to jest nie, nie ten guzik. Okej, atakujemy. Gdzie tu się bronimy? Czy to jest jakiś... Przecież ja myślałem, że jakiś boss, kurde. Dobra, atakujemy tym. Teraz się musimy na drugą stronę przemieścić. Tamto działko się tam spaliło, okej. Na szczęście nasz, nasz ten, nasz klosz, w którym żyjemy, jest całkiem póki co wciąż zdrowy. Ale ich się tutaj pojawia bardzo dużo i oni skaczą bezpośrednio na nasz komputer. Cholera, to, to znaczy, szczerze mówiąc, nie widzę, żeby zadało nam jakoś bardzo dużo obrażeń, ale ci się tutaj przebijają przez szkło. To mi się już mało podoba. Okej, uff.
To był ciężki moment, moi drodzy, ale też dobry moment, żeby sobie zakończyć jakby ten moment tej, tej, tej gry akurat w tym momencie grę. E, Mi się bardzo podoba tytuł, szczerze wam powiem, jestem zaskoczony bardzo pozytywnie. Nie spodziewałem się, że będzie mi się podobać, bo ja nie jestem aż takim wielkim fanatykiem tego rodzaju gier, gdzie się właśnie tak rasowo, masowo zbiera zasoby i surowce, jak, jak w tym przypadku, a jednak faktycznie jeszcze czuję ten poziom wciągnięcia, że mam ochotę kontynuować zabawę, więc mogę z czystym sercem tytuł na ten moment polecić. Ulepszeń wydaje mi się, że nie ma za dużo, ale być może to teraz mi się tak wydaje. Tutaj się niby coś odblokowywuje co chwilę, więc może ja tego po prostu, po prostu nie widzę, a to się będzie odblokowywać dalej. Tak czy siak, moi drodzy, dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie wy o gierce, czy wam się podoba. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał teraz. To bardzo mi pomoże. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!